Vlogmas, dzień czwarty!
Oh, jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way.
Then you know it's Christmas when the snow starts to fall. Then you know it's Christmas for the children above all.
Dzień dobry moi drodzy, witam was we vlogmasie numer cztery. Jak ten czas szybko leci, już mamy czwórkę. Nawet nie wiem, kiedy to zleciało. No jak się człowiek dobrze bawi, to czas szybko leci. Jak widzicie, dzisiaj mam grzywkę, nie, także tak jakoś dzisiaj się złożyło, że miałam ochotę na grzyweczkę. Ona gdzieś tam była, ale nie pokazywała się, a tym razem postanowiła zrobić swoje wielkie wejście i wróciła do łask. Ale nie o tym, zabieramy się za otworzenie kolejnej luki w kalendarzu adwentowym. Zaczniemy sobie standardowo od The Rituals i od razu widzę czwóreczkę, mamy tutaj dość duże okienko, także tym bardziej nie mogę się doczekać, co w tej czwóreczce się znajduje. Mmm, Oh Holy Night Mask, czyli mamy y, maskę Elixir Collection, maska włosów. Myślałam, że to będzie do twarzy, a to jest maska do włosów, także w luce numer cztery w The Rituals w kalendarzu znajdziemy maskę na noc do włosów. I zabieramy się za kalendarz Yankee Candle. Szukamy tutaj czwóreczki i myślę, że też tutaj raczej problemu nie będzie, dlatego że ona jest, już ją widzę, ona jest, już wam mówię, tutaj na samym środku, także otwieramy. Tutaj trochę zadanie jest trudne, bo okienka się otwierają do środka. O, mamy znowu dużą świeczkę i znowu trafiła nam się świeczka czerwona, tym razem pod nazwą Glittering Star. Mmm, kurde, <laughs> chciałabym wam powiedzieć, że ona nie pachnie jak męskie perfumy, ale tak, pachnie jak męskie perfumy, tym razem mocniej. E, wczorajsza e, świeczka miała taki lżejszy zapach, ale ta to już jest mocniejsza i no czuć, czuć rzeczywiście. Rzeczywiście ten, ten męski perfum. Ciekawe. Ciekawe, dlaczego w Yankee Candle dużo świec właśnie ma zapach męskich perfum. Muszę wam powiedzieć, że otwieranie kalendarzy to jest najprzyjemniejsza rzecz z rana, bo wiecie, człowiek wstaje do pracy, I myśli sobie, o nie, znowu do pracy. Ale jest ta motywacja, bo człowiek wie, że otworzy kalendarze adwentowe, także już od razu inaczej się wstaje. Ja już jestem po pracy i teraz będę robić swój trening. Czekam od razu na Monikę, bo przyjedzie z pracy, bo skończyła o siedemnastej, także jeszcze jej się zejdzie, bo jest w drodze. A ja tymczasem jedziemy z treningiem i to będzie dzień trzeci treningowy z drugiego miesiąca, także do dzieła i jedziemy z tematem. Jak widzicie, ja już po treningu, jeszcze na koniec, nie dość, że ćwiczyłam z Moniką Kłakowską, to jeszcze ćwiczyłam taki workout slash taniec z Pamelą Reif. Polecam wam, jeżeli jeszcze nie, nie, nie zdążyłyście, nie zdążyliście e, ćwiczyć z Pamelą. Bardzo ma fajne treningi, jeżeli chodzi o taniec e, i połączone ćwiczenia siłowe, także polecam wam bardzo serdecznie. A ja idę pod prysznic, ogarnąć się i robimy test. Przepraszam was, ale nie mogę złapać oddechu. Tak się nabiegałam. I zrobimy test korektora oraz pudru, także zostańcie ze mną. Ja jestem ogarnięta, także przejdźmy od razu do makijażu. Będziecie tutaj mnie widzieli trochę z boku, bo muszę korzystać z lustra. E, wiadomo, będę się malować. Także zaczynamy. Monia za chwilę powinna być, także tym bardziej się cieszę. I na początek spryskamy sobie em, twarz bazą z Federico Mahora F M World. Jest to, można powiedzieć, taka mgiełka, która utrwala makijaż, ale też przygotowuje twarz do makijażu. Także ja sobie używam to przed i po, żeby ten makijaż utrwalić. Pryskam twarz i trochę niech ona nam wsiąknie i będziemy mogli się zabierać yy, za makijaż. To jest takie, można powiedzieć, nawilżenie twarzy, przygotowanie. Mgiełka nam wchłonęła, dlatego możemy już użyć podkładu. Ja będę używać tego z Too Faced Born This Way i jest to kolor Golden Beige, tak mogliście już wcześniej yy, zauważyć, ale niektórzy po prostu jeszcze nie oglądali wcześniejszych vlogmasów i mogą dopiero teraz yy, wejść na, yy, na ten filmik, także wam mówię i wklepujemy.
Last year I thought about how things can come around just like that if everyone is here to celebrate one day.
Dobrze, na twarzy mamy już nałożony podkład, dlatego przejdźmy teraz do korektora. I tutaj będzie e, zabawa, dlatego że będziemy używali e, korektora z Narsa, który sobie zamówiłam i który przyszedł do mnie wczoraj. I jest to odcień, e, już wam mówię jaki, mm, Macadamia. Tak on wygląda. Zobaczymy, będziemy robić test Podobno jest to bardzo dobry korektor, warty uwagi i warty mm, swojej ceny, bo nie jest dość tani, także zaraz się przekonamy o tym, czy rzeczywiście tak jest. Muszę Wam powiedzieć, że od razu to jest inne, inna jakość. No muszę Wam powiedzieć, że pierwsze wrażenie jak na razie bardzo dobre, dlatego że słuchajcie, on ma konsystencję podkładu, bym nawet powiedziała. I niczym nijak się ma w porównaniu do tych drogeryjnych, tych tańszych wersji yy, korektora pod oczy. Także tutaj jeszcze sobie nałożę. I za chwilę będę go wklepywać. Nałożę sobie też trochę na brodę, tutaj na czoło i na czubek nosa przejadę sobie taką kreskę. I do tego użyję gąbki, którą popsikam właśnie tą mgiełką, żeby była troszkę mokra. Dobrze, kochani, ja już korektor nałożyłam. Jeżeli chodzi o pierwsze wrażenia, to naprawdę bardzo fajnie nim się pracuje, ponieważ ma taką bardzo gęstą konsystencję, jest solidniejszy od tych korektorów z drogerii, także miłe, miłe, miłe pierwsze wrażenia jak na korektor, naprawdę... Naprawdę dobrą robotę wykonał i z tego, co tutaj widzę, bardzo ładnie mi przykrył te niedoskonałości i sińce pod oczami. Podobno się długo trzyma, także też to sprawdzimy. No i teraz przechodzimy do premiery, premiery, premiery tego pudru Laura Mercier. Zobaczymy, jak on będzie się sprawował. Mam nadzieję, że, że dobrze. Wysypiemy sobie troszkę tego pudru na pokrywkę, ja tak przynajmniej robię. Ja nie jestem profesjonalistką, dlatego robię jak umiem. I ja y, podpatrzyłam u Maxineczki tak naprawdę tą metodę, żeby właśnie pędzelkiem wziąć sobie trochę i nałożyć y, tego pudru pod oczy. I zobaczymy, jak on będzie się sprawował. Wow! Cóż za krycie! <laughs> Pięknie! Naprawdę jestem pod mega wrażeniem. Od razu matuje ładnie bardzo. No, kochani, Laura Mercier spisała się na medal. Nałożę sobie też troszkę na czoło od razu. Ale raczej będę się skupiała właśnie na tej okolicy pod oczami. A jeszcze nie umiem robić bakingu. To jeszcze przede mną jest.
Nauczę się, obiecuję wam, nauczę. Boże, jakie mam brudne lustro. <laughs> Tutaj jeszcze sobie trochę nałożę, żeby wyszczuplić tą twarz. Jeżeli chodzi o krótkie podsumowanie tych dwóch kosmetyków, jestem bardzo pozytywnie zaskoczona. Naprawdę bardzo ładnie wygładziły mi twarz i przykryły niedoskonałości, także tutaj oczywiście z opinią innych się zgadzam. Jeżeli chodzi o te kosmetyki, także jestem bardzo zadowolona, że je zamówiłam i Wam także je serdecznie polecam. Puder Translucent Laura Mercier i korektor NARS w odcieni Macadamia.
We have our ups and downs, but when there's love, there's always a way. And oh, this time of year, we come together to celebrate.
Wysłałam swój list. Zawsze się boję, że zły adres podam. Yy, Jezus, ktoś tu się drze.
To jest Wola.
To, tu się żyje. Monia jest już ze mną.
Cześć.
Jak tam twoja głowa?
Yy, wiesz co, już lepiej właściwie.
Tak?
No, wyszłam na spacer. E, tak, pogadałyśmy sobie, zapomniałam na chwilę.
Przewietrzyłaś się, potrzebowałaś świeżego. No, <laughs> ci przypomniałam. No i pomyślałam, że sobie zrobimy właśnie taki wieczór filmowy z grzańcem. Pomyślałam jeszcze, żeby zrobić taką fit pizzę, ale to w sumie taki, bo jeszcze do Biedronki chciałam podejść, ale to jest taki jakby na placku, na wrapie, nie to, że musisz ukręcać.
Mhm. O, super.
Tylko kupujesz wrap, e, sos pomidorowy i tam jakieś dodatki do piekarnika na dziesięć minut i masz taką jakby pizzę fit.
Naprawdę. Super.
<laughs>
Bardzo fajnie. Jak coś, to jest jeszcze moja sałatka.
O, no tak, bo Monia bardzo miło z Moni strony wzięła sałatkę, zrobiła. Także
Dzisiaj tak naprawdę są Barbary imieniny.
no właśnie, ja muszę jeszcze zadzwonić do mojej cioci.
Tak, i ja robiłam mamie sałatkę, no i część oddzieliłam i razem no do Wiki przyniosłam.
O, jak milusio. No, także fajnie, Boże, bateria.
Pozdrawiam moją mamę. Mamo, pozdrawiamy.
Pozdrawiamy! <laughs> Jeżeli ogląda, a będzie na pewno siostra oglądać. Także pozdrawiamy, bo miło, że siostra Moni ogląda.
Pozdrawiamy wszystkie Barbary.
Pozdrawiamy wszystkie Barbary i, i wszystkich ludków.
I dzisiaj Krystiana też jest.
O nie!
Dlatego Barbary pozdrawiamy wszystkie.
Tak, tak, bo Krystianów nie pozdrawiamy. Długo w ogóle mi się na poczcie zeszło, dlatego że no musiałam sprawdzić, czy adres y, dokładny napisałam, bo to jednak jest paczka do Anglii. Nareszcie ym, wysłałam, bo miałam wczoraj wysłać i nie wysłałam, a dzisiaj, dzisiaj jest, wysłałam nareszcie paczuszkę. Yeah, ale pięknie. Dzisiaj co innego Sigumę, tak.
Zrobisz, sigumę zrobisz, dobra?
Podobno jakiś Monia ma jakąś, nie wiem, niby to niespodzianka. Nie, ale y, generalnie bardzo mi się podoba kuchnia. Nie mogę pokazać, bo to jest top secret, y, ale, y, ale fajnie, mi się podoba. Bardzo nowocześnie jest. O.
I'm walking around feeling free, thinking about what's happened to me from July up till now. Don't know where, don't know how. Lately I've come to realize that I can see it in your eyes, so it's true. I'm so glad you feel it too. Nothing to hide, we're falling in love. To me it's perfectly clear, we're falling in love.
To tak ma być, nie przestraszcie się. Jej, ale ręce bolą po tym, kurde. Bitki się wyrobią, a.
It's cold outside, but the fire keeps us warm. We can spend the night underneath the mistletoe. And I've gotten you a present that I put under the tree. Tomorrow it is Christmas, the first for you and me.
Monia, jak ci się film podobał?
Fajny film, spoko.
Fajny?
No tak, bardzo taki miły i przyjemny.
Miły i przyjemny, mówisz. No bo ten pierwszy y, sekret jako dokument, to jest film na podstawie tego dokumentu.
No to jest.
Grinch.
No.
Puścić Grincha? A! Grinch! Świąteczny film! <laughs> Cóż za entuzjazm! Ten makijaż wygląda, jakbym dopiero go nałożyła, a jest mega dużo godzin później.
No i dobrze.
The snow is falling down and the storm is on its way. But as long as you're around, everything will be okay. 'Cause all I wanna do is spend this holiday with you. Tomorrow it is Christmas, the first for me and you. Oh, jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way.